Że opłaca mu się rządzić w stanie chaosu, anarchii i paraliżu. Żeby mówić, to nie my, to oni. Wchodzimy na kolejny poziom chaosu i anarchii w państwie.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. W ostatnim wywiadzie dla programu Ekspres Biedrzyckiej Krzysztof Bosak skomentował aktualną sytuację polityczną w kraju. Wicemarszałek Sejmu stwierdził, że Polska wchodzi w nowy poziom chaosu i anarchii. Jak podkreślił, Konfederacja przewidywała taki rozwój wydarzeń. Doszło też do sporego spięcia pomiędzy prowadzącą a marszałkiem. Przeanalizujmy wspólnie fragment tej rozmowy.
Wchodzimy na kolejny poziom chaosu i anarchii w państwie, czego niestety jako Konfederacja się spodziewaliśmy i spodziewamy i przed czym ostrzegaliśmy i ostrzegamy nadal i zachęcamy, żeby usiąść na poważnie i zacząć rozmawiać, jak ten bałagan posprzątać, a nie ten spór eskalować, ciesząc się, jak to wspaniale społeczeństwo się polaryzuje w trakcie kampanii prezydenckiej. A moim zdaniem klasyczny zamach stanu polega na tym, że władzę przejmuje ktoś, kto nie ma legitymacji demokratycznej. Mający legitymację konstytucyjną, demokratyczną, przejmuje władzę i wprowadza swoje rządy. To jest klasyczny zamach stanu. Natomiast to, co w tej chwili mamy, to niektórzy to nazywają... Ja nie pamiętam, jest jakieś pojęcie na to, że władza wybrana demokratycznie niekonstytucyjnie rozszerza swoje kompetencje. Coś w stylu pucz konstytucyjny.
Ważnym tematem rozmowy było zawiadomienie prezesa Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego do prokuratury. Dokument dotyczy rzekomego zamachu stanu, w który mieliby być zaangażowani premier Donald Tusk, marszałkowie Sejmu i Senatu oraz niektórzy sędziowie. Bosak skrytykował użycie terminu zamach stanu, nazywając go publicystycznym nadużyciem. Jego zdaniem klasyczny zamach stanu oznacza przejęcie władzy przez osoby nieposiadające demokratycznej legitymacji, czego w Polsce obecnie nie ma.
Słyszałem wcześniej komentarz prezydenta Andrzeja Dudy mówiący o nadużyciach, po prostu o łamaniu prawa. Ma dużo więcej umiaru prezydent niż pan prezes Trybunału Konstytucyjnego. No ja zakładam, że w tym zawiadomieniu, które wysłał pan Święczkowski, to jest jednak nieco więcej niż publicystyka, dlatego że pan Święczkowski wymienił cały szereg złamań prawa, które w istocie miały miejsce. Mamy bajzel w państwie, tak by to można w skrócie powiedzieć. Mamy bajzel w państwie. Natomiast naprawdę nie ekscytowałbym się tym, że jakiś prokurator rozpoczął jakieś śledztwo.
Polityk zaznaczył, że obecny kryzys to raczej eskalacja walki o władzę i rozszerzanie kompetencji przez rządzących. Dodał, że zamiast rozwiązywać problemy, politycy tylko zaostrzają konflikt i pogłębiają podziały społeczne. W jego opinii potrzebne są rozmowy o wyjściu z tej sytuacji. Jednak do czasu wyborów prezydenckich nie ma na to szans, ponieważ każda ze stron liczy na polityczne zwycięstwo.
Bosak przewiduje, że po wyborach sytuacja jeszcze bardziej się zaostrzy.
Nie ma woli politycznej. Tej woli politycznej, nie oszukujmy się, nie będzie do końca kampanii prezydenckiej, dlatego że każda strona sporu liczy na to, że wygra te wybory prezydenckie. Natomiast po wyborach prezydenckich, jeżeli wygrałby ktoś związany z obozem rządzącym, czego Polsce nie życzę, to pójdą na całość i po prostu skończy się wszelkie, puszczą wszystkie hamulce, zacznie się przejmowanie wszystkich instytucji państwa, zmienianie wszystkich ustaw, bo prezydent będzie to podpisywał. Jeżeli to nie nastąpi, to wracamy, czyli będzie prezydent związany z opozycją, czego Polsce życzę. Najlepiej, żeby to był oczywiście Sławomir Mentzen, który odbył już 117 spotkań w całym kraju. Jest jedynym kandydatem, który gwarantuje rewolucję zdrowego rozsądku, którą w Stanach robi prezydent Donald Trump. Jeżeli prezydent będzie z opozycji i będziemy mieć tak zwaną kohabitację, czyli napięcie pomiędzy rządem i prezydentem, wówczas będzie znów pretekst do tego, żeby powrócić do rozmowy o zamknięciu sporu o czołowe instytucje naszego państwa poprzez przyjęcie poprawek do konstytucji, czyli tak zwany reset konstytucyjny. Chyba że obóz rządzący, co może być bardzo ciekawym scenariuszem, moim zdaniem wcale nie tak nieprawdopodobnym, uzna, że opłaca mu się rządzić w stanie chaosu, anarchii i paraliżu. Żeby mówić, to nie my, to oni.
Odniósł się także do kwestii gospodarczych, podkreślając, że rząd powinien skupić się na problemach obywateli. Wzrost cen paliwa, gazu i energii to według niego kluczowe sprawy, które są ignorowane przez władzę. Skrytykował też politykę podatkową, oskarżając rząd o szukanie sposobów na dodatkowe obciążenia fiskalne. Jego zdaniem zamiast reform mamy do czynienia z chaosem legislacyjnym i niepewnością dla przedsiębiorców. Bosak został zapytany o działania Radosława Sikorskiego w polityce zagranicznej. Stwierdził, że nie otrzymał żadnych rekomendacji z Ministerstwa Spraw Zagranicznych w sprawie rozmów z Węgrami. Dodał, że polityka zagraniczna rządu jest chaotyczna i nieskuteczna.
Po pierwsze, nie potwierdzam, że otrzymałem jakiekolwiek sugestie czy instrukcje z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czy rekomendacje.
Rekomendacje tak zwane. Mhm. Czyli nie otrzymał pan?
Nic mi na ten temat nie wiadomo.
Okej.
Czasem jest tak, że w korespondencji urzędniczej do Sejmu przychodzi codziennie 10 tysięcy różnych papierów. Czasem jest tak, że coś gdzieś po drodze się zatrzyma. Może w MSZ-cie, może w Kancelarii Sejmu. Ja to sprawdzę po tym programie, bo jadę stąd prosto do Sejmu.
Mhm.
To jest bardzo ciekawa informacja, której ja wcześniej nie miałem, że MSZ jakieś wysyłał sugestie w tej sprawie.
Tak.
Generalnie muszę to powiedzieć jako wicemarszałek Sejmu, że jakby otrzymuję sugestie z MSZ i współpraca jest dobra. Natomiast w tej sprawie żadnego dokumentu nie dostałem, a wiadomo, że Węgry są tak gorącym tematem, że gdybym dostał, to natychmiast mój personel by mi o tym powiedział.
Tak.
Więc nie sądzę, żeby to było zaniedbanie.
Odnosząc się do blokady funduszy unijnych dla Polski, Bosak zasugerował, że rząd nie działa na rzecz ich odzyskania.
Skrytykował również Unię Europejską za dążenie do większej kontroli nad państwami członkowskimi. W dalszej części rozmowy poruszono kwestię obronności. Bosak negatywnie ocenił działania Mariusza Błaszczaka jako ministra obrony. Jego zdaniem ujawnienie tajnych planów wojskowych było nieodpowiedzialne i mogło zaszkodzić bezpieczeństwu kraju. Wicemarszałek Sejmu stwierdził, że Polska potrzebuje systemowych zmian. Jego zdaniem reset konstytucyjny mógłby pomóc ustabilizować sytuację, ale na razie brakuje woli politycznej, aby do niego doprowadzić.
Moich informacji żadna obecnie partia nie szykuje się na przedterminowe wybory parlamentarne.
Państwo też nie.
Wszyscy, my też nie. Wszyscy są zajęci kampanią prezydencką. Przypomnę, że swojego kandydata Sławomira Mentzena zarejestrowaliśmy jako pierwszego, pokazując silną mobilizację naszych struktur.
250 tysięcy podpisów, tak?
To też pokazuje, tak, to też pokazuje, że my nie musimy szykować się na kampanię parlamentarną.
Dobrze mówię.
My jesteśmy do niej gotowi. Jeżeli by trzeba rejestrować listy jutro czy pojutrze, siadamy, ustalamy listy i wchodzimy w kampanię.
Ale ma pan
Za długie terminy dał marszałek Hołownia. Będziemy mieć przez to 20 kandydatów, co będzie kuriozalne.
Ponad.
Najbardziej kuriozalna rzecz wypowiedzi posła Czarnka to jest taka, że on pisze o jakimś tam obalaniu rządu, ignorując fakt, który PiS ignoruje od samych ostatnich wyborów, a mianowicie, że do jakiegokolwiek obalenia trzeba mieć większość. Proszę policzyć, ile daje głosy PiSu z Konfederacją. Większości nie ma. Kto miałby być trzecim partnerem?
No nie wiem, no może PiS próbuje przytulić jeszcze PSL, wie pan tam.
Oczywiście w PiSie marzą o PSL, marzył o tym prezydent Duda po wyborach, chciał nawet misję tworzenia rządu dawać, jak wieść nieoficjalna mówi, ministrowi obrony narodowej obecnemu Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi. Nie był tym zainteresowany.
Panie marszałku, dwie sprawy jeszcze, a czas nam się kończy.
Ostatnie zdanie, a ja z nieoficjalnych rozmów z politykami PSL-u mogę powiedzieć, że nie widzę u nich żadnego zainteresowania wychodzeniem z tego rządu, w którym jest im moim zdaniem całkiem dobrze.
Panie
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.